Cześć, manko, z tej strony Olikosa. Dzisiaj będziemy kopać sobie. Już poza odcinkiem sobie zacząłem, bardzo dużo wykopałem. Widzowie, mamy bardzo dużo wykopane. Bo to ma ogólnie... Będziemy tu hodować grzyby, bo jak wiecie, to my mamy zupy tylko grzybowe, nie? Mamy tylko zupy grzybowe. A średnio robić i a średnio, no po prostu sobie iść. Nie chciałoby mi się chodzić co chwilę na te grzyby. A tak to zbierzemy parę, z dwa grzyby i nawet nie. Jeden weźmiemy muchomor, bo to się z muchomora robi. I zwykły grzyb stawiamy po prostu pyk. Widzowie, i już. W ogóle już sobie naszykowałem kilofy. Mamy kilofy, widzowie. Pyk, kopiemy, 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 kopiemy. Kurde, ten, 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 ten. A. Czemu my tak musimy podskakiwać? Muszę o, teraz już nie. Ale widzowie, bardzo mało. Dobrze, że poza odcinkiem to trochę. No, no mam. No kurde, co ty się nie chciałeś wykopać? Jak się skończy kilof jeden, to weźmy sobie tutaj. A, musimy cały czas spamić spację, widzowie. Do góry musimy spację. No szybciej kończ się tej dziadowskiej kilofie. Chcemy też trochę coś użyć zamiast tego kilofu. No. W końcu weźmy sobie to i będziemy się tym podbudowywać, widzowie. Dobry pomysł, nie? Trzeba to zniszczyć, to, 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 to. Trzeba bardzo dużo zniszczyć, widzowie, bo jeszcze trzy kratki. Trzy kratki i chyba to jest w ogóle 10 na 3 na 10, z tego co pamiętam, bo przed odcinkiem sobie no po prostu wykopałem to już przed. Nie gadaj, że potrzebujemy łopaty do dirta.
Nie mało jest tego dirta. Ja już myślałem, widzowie. I w ogóle, żeby sadzić te grzyby nasze, na zupę naszą, to musimy... A, podbudujmy się. To musimy jakoś grzyby mieć, nie, widzowie? Więc musimy sobie wyhodować grzybów troszkę. Kopiemy już tutaj. Wykopmy tę jedną kratkę. Się wkurzam cały czas nad tą jedną kratką, widzowie. Muszę co chwilę skoczyć, spamić spacją, żeby to mi właśnie udało mi się tam dosięgnąć. A tak to od dołu, od góry w ogóle możemy zacząć kopać. Będzie prościej. No tak jest nawet prościej, widzowie. Będziemy tu wykopywać. Pyk, pyk, pyk. Jeden poziom, niszczymy jeden kobyl. Nie, widzowie? Troszkę, troszkę, trochę, trochę, trochę. Jeszcze o, a, myślałem, że to też mam zniszczyć. Ale nie, to akurat jest ściana boczna, widzowie. Teraz już, widzowie, mamy łatwo. Może ten filmik będzie krótki, bo zbieranie grzybów to szybko bardzo nam pójdzie, bo potrzebujemy tylko jednego. Bo muchomory gdzieś tu mam muchomorki. Nie, widzowie, więc potrzebujemy tylko jednego grzybka. Bo zrobiłem sobie zupy grzybowe, widzowie. Cztery, miałem cztery takie, nie? Grzyby normalne. No i sobie zrobiłem zupy, cztery zupki grzybowe i no po prostu. A to zupki w ogóle mało dają. Ale to jest nasze jedyne jedzenie, widzowie, więc słabiutko. Bardzo, najgorzej, że to jest nasze jedyne jedzenie na tym rejonie. Mi ostatnio poza grą sobie zdobyłem jakiegoś kurczaka, widzowie. Znalazłem jajko kurczaka w sensie, nie? Stukłem to jajko, widzowie. I nic z tego nawet nie wyszło. Ani jedna kura. Widzowie.
Trzeba sobie, już kończymy prawie, widzowie. Bo to musi być dobrze jak coś oświetlone. Jak będziecie robić sobie taką farmę, to może być właśnie na czym chcecie, tylko musi być dobrze oświetlone. Bo ja próbowałem sobie gdzieś to postawić, nie? Widzowie. Pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy po jednego grzyba. Bo tam to mamy już skończone. Weźmy sobie zupę na drogę. Ej, ona bardzo dużo daje. Zupa. Troszkę. Idziemy po jednego grzyba. Jednego. No bo weźmy już od razu parę. To zrobimy parę zupek grzybowych, widzowie. Oj. Nie umiem skakać. Widzowie, chcecie poznać, jak sobie wcześniej radziłem z głodem? Wiecie, jak to robiłem? Po prostu wchodziłem gdzieś, umierałem, chowałem itemy do skrzynki, nie? Później sobie umierałem i miałem po prostu to... No, fajnie było po prostu. Ani to głodu już nie chciał. Serce odrodzone całe. Jeden. To parę dostajemy ich. Oj, spadłem. A ile mamy? 4. Dobra. Musimy sobie dłuższą tą rurę w ogóle. O kur, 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 nie mamy. Miecza nie mamy. Kilofem, kajlofem, kajlofem, kajlofem. Spadać, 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 spadać. Widzowie, mamy problem. Mamy miecz? Mamy, mamy, mamy. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a macie, a macie, a macie, a macie, a macie, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. To jest nasza baza już. Dobra, zabijmy ich, żeby nam do bazy w ogóle nie wszedli. O kur, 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 kur. No i nas zabili. Widzowie, oni nas zabili. Dobra, widzowie, to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. Nara.